Siemanko, witam w mojej lakierni. Tu robię aktualnie zapraweczki we Fiacie. I ogólnie tutaj zmieniam trochę look tegoż oto Fiata. I co za tym idzie? No, chcę zrobić tutaj grill. Czarny grill. Trzeba ten grill wyrwać z tych mocowań. Dosłownie wyrwać, żeby wyszedł. No i co? No i tutaj mam naklejkę znaczka taką czarno-białą, więc tak, żeby będzie pasowało. Calutki grill pójdzie na czarno. I może coś jeszcze tutaj sobie zmienię w czarny odcień, żeby Bravo był takim bandziorem. Było, żeby było bandziorem. Dobra, musimy troszkę zmatowić i będziemy malowali. No i tak, możemy tutaj w prosty sposób sobie odkręcić znaczek. Ja już poluzowałem wcześniej. No i tak, cały, cały grill oraz tutaj dookoła będzie tutaj wszystko czarne. To musimy tylko zmatowić. Będzie tuning, bo od tego startował kanał. Od tuningu. No i cóż tu mam? Mamy wyszlifowane wszystko, elegancio, prawie. Tak, zdjąłem sobie ten napis Multijet, on tak zostaje. Może jeszcze go lekko wyczyszczę, żeby taki był w macie. Okleję sobie papierem ten, to logo Fiat. Później odkleję to, jak już będzie to pomalowane na czarno. No i tutaj przykleję taką naklejkę wydrukowaną. Będzie normalnie sztosik, będzie tuning, będzie czarny bandzior, bandyta i pogromca B M E czterdzieści sześć. Oklejamy. A i to też sobie okleję chyba. No może nie. Chyba nie. To tylko ten znaczek sobie okleję.
No i podeschło trochę. Czarny kolor. Najpierw tak trochę, troszkę. O, ale tu wieje, cholera, muszę zamknąć garaż. Żeby chociaż złapać przyczepność. Się mówi, to jest najważniejsze w, w szprejowaniu. Żeby kontakt złapać. Teraz mycie. Jakaś polerka wleci, wosk wleci. No i będą zakładane tutaj grill ze znaczkiem. No i zostanie z tyłu przyciemniony. Tu ten element srebrny, chromowany zostanie pomalowany oraz wleci czarno-biały znaczek. Jeszcze zastanawiam się, jak to zrobić na czarno. Ale może to zostawię srebrne. Zobaczę. No i dobra, fiacik odświeżony. To teraz jeszcze muszę to tutaj się zająć tym znaczkiem. Okleję wszystko dookoła i pomaluję tą obwódkę znaczka na czarno plastidipem, bo nie chcę tutaj robić w kolor, więc muszę wszystko okleić. Oklejamy. No i dobra, oklejone to muszę sobie otłuścić. Ogólnie to zakleiłem tak, że tutaj znaczek, tutaj te logo Fiata, bo później odkleję i sobie nakleję tą naklejeczkę, o której mówiłem. No i będzie takie czarno-białe, czy jakieś tam. No i tak, mam taką gumę, gumę w sprayu K dwa. Wymieszamy i będzie czarny bandyta. I jeszcze nie wiem, co zrobić, bo tutaj jest znaczek Bravo i jest on srebrny. To może tak zostanie, może tak, że jakoś go przyciemnię, nie wiem, jeszcze nic nie wiem. Ale jedno wiem, że nadszedł czas szprejowania, czyli to, co lubię najbardziej.
Pierwsza warstwa niby lala. No i poczekamy, aż wyschnie. Druga warstwa. Jeszcze, jeszcze, jeszcze z jedna, z dwie i będzie finito. No i sobie przykleję sobie tutaj, trzeba zrobić naklejeczkę. Hmm, cholera. O, może być. Jeszcze. No i pięknie. No i zakładamy grilik. Tu podobno się wciska. No dobra, chyba siedzi. Mi się wydaje, że siedzi. Tak to wygląda. Wyprowadzę samochód, to pokażę Wam w całej okazałości. A jeszcze muszę przykleić z tyłu również ten znaczek nowy, znaczy naklejeczkę.
No już na gotowo. Bandzior, bandyta. To jest bandyta. To bandyta.